Cześć, witajcie na kanale Gry Babskim Okiem, tu Liściasta. Kilka dni temu opublikowałam recenzję gry GreedFall, w której powiesiłam na tytule tyle psów, że niemal całkiem zniknęła pod nimi moja bądź co bądź całkiem pozytywna opinia. Głównie skoncentrowałam się na tym, co mi się nie podoba i utopiłam swoją recenzję w porównaniach do innych tytułów, zwłaszcza zaś do Dragon Age Inkwizycji. I podtrzymuję swoją opinię, natomiast myślę, że czas przyjrzeć się temu, co w GreedFall zasługuje na pochwałę i czyni tę grę wartą uwagi. Dość niesprawiedliwie porównałam GreedFall do wysokobudżetowego tytułu i pominęłam całkowicie fakt, że Spiders to studio niewielkie i jako takie operuje ze zdecydowanie mniejszym budżetem niż dajmy na to BioWare. A mimo to stworzyło grę, która może nie sięga pułapu gier z półki AAA, ale wcale jakoś szczególnie daleko od niego nie odbiega. I to nie odbiega wystarczająco, żebym bez mrugnięcia okiem dokonała instynktownego porównania. Owszem, porównywałam GreedFall do gry kilka lat starszej, ale jednak AAA. I GreedFall na to porównanie, jakkolwiek z jednej strony krzywdzące, mimo wszystko zasługuje. Jest pełnowymiarowym RPG-iem, z obfitą ilością questów, z dość porządnym systemem konsekwencji i mocnym projektem questów, nawet jeśli fabuła jest przewidywalna. W poprzedniej recenzji powiedziałam, że to, co nas zaskakuje, jest zaskakujące, bo pojawia się znikąd. I przyznaję bez bicia, że się myliłam. Wcale nie pojawia się znikąd. Szykuje się i bulgoce pod pokrywką od samego początku gry. Dla uważnego gracza też robi się dzięki temu właśnie przewidywalne, ale w sposób nienachalny. Jest przewidywalne na tyle, na ile jesteśmy w stanie się domyślić, że coś jest na rzeczy. I taki był też cel twórców. Gra w ogóle dobrze radzi sobie z budowaniem napięcia, z majtaniem graczowi przed nosem potencjalną katastrofą. Wiemy, że coś strzeli, ale nie zawsze wiemy co i gdzie. W ogóle podoba mi się, jak questy główne i poboczne się nawzajem przenikają, jak prowadzą nas do wspólnego celu i jak są ładnie stopione ze światem. Praktycznie żaden z questów nie jest tworem oderwanym, odstającym od świata. Braki w głębi relacji między bohaterem a drużyną pozostają faktem, ale to nie znaczy, że nasze układy z nimi nie mają wpływu na rozgrywkę, bo mają. W mojej recenzji wspomniałam o tym, że gra sugeruje nam właściwą ścieżkę levelowania, jeśli chcemy załatwić wszystko ugodowo i dotrzeć do najlepszego zakończenia. Ale też nie całkiem dałam do zrozumienia, że tego ugodowego, nie narażającego nas na gniew poszczególnych frakcji postępowania jest kilka rodzajów. Nie musimy mieć wysokiej charyzmy, żeby załatwić coś bez paskudnych konsekwencji. O urodzie otoczenia wypowiedziałam się dość wyraźnie. Gra jest zaprojektowana pod kątem swoistej pocztówkowości, aż roi się w niej od miejsc, gdzie nic tylko wyciągać aparat fotograficzny czy sztalugi. Skoro już upieram się przy porównaniach do Inkwizycji, to pod względem estetycznego planowania terenu GreedFall jest o wiele bardziej przemyślane i dużo piękniejsze. Nie wspominając o tym, że wnętrza, mimo straszliwego recyklingu, są śliczne, ładnie oświetlone i przywodzą na myśl obrazy Vermeera. Tu i ówdzie słyszę głosy, że to jest brzydka gra i ja tego zupełnie nie rozumiem. Owszem, twarze i animacja twarzy są problematyczne, natomiast cała reszta, moim zdaniem, jest śliczna.
No i jest jeszcze kolejny plus w moich oczach – inspiracja Mononoke Hime. Wpływ Mononoke Hime wyczuwałam w tej grze, zanim jeszcze dowiedziałam się, że istotnie klasyczna animacja Hayao Miyazakiego była silną inspiracją dla twórców. Bo to czuć, zarówno w głębokich lasach Tir Fradii, w wierzeniach jej mieszkańców, jak również w tematyce industrializacji i ekspansji poruszanej przez grę. Niektóre cutscenki są prawdziwą radością, nawet jeśli nie całkiem dla oka, bo jednak animacja twarzy jest jaka jest, to na pewno dla ucha.
Well, this has been monumentous, gentlemen, but I have more important things to attend to. An island to govern, treaties to sign, riches to expedite, and a demanding father to impress! Ha!
Constantine, it's me!
My fair cousin! Oh, my lucky star, always there to pull me out of my fires.
I do what I can. We are departing soon. Your father wasn't pleased by your absence this morning.
Have you ever seen him happy about anything when it comes to me? You know what he thinks of me.
He cares about you, I know that. He appointed you governor, didn't he?
He is ridding himself of a source of constant disappointment. <sighs> Enough said. Today we set sail for adventure.
No i tak właśnie. Jestem absolutną wielbicielką postaci Konstantina, który jako osoba jest mieszaniną wielu cech wkurzających i kilku uroczych i chyba nie chciałabym się z nim zaprzyjaźnić, ale jako postać wykreowany jest konsekwentnie i ma doskonale dobranego voice actora. Mamy tu do czynienia z podręcznikowym książątkiem, z całym dobrodziejstwem inwentarza. Uprzywilejowany, nieostrożny, niepoważny, w dodatku spielęgnowanym troskliwie wielowymiarowym kompleksem niższości. A jednocześnie budzi swojego rodzaju sympatię. Konstantin to według mnie najbardziej żywa i realistyczna postać w grze. Patrząc na GreedFall okiem starego wyjadacza RPGowego, widzę oczywiście wady, co nie zmienia faktu, że jest to tytuł zdecydowanie wart uwagi. Powiedziałam w recenzji, żeby zagrać, ale może jak trochę stanieje. Ale po zastanowieniu stwierdzam, że sama zapłaciwszy za grę pełną cenę, zupełnie tego nie żałuję. GreedFall to gra klimatyczna z fajnym settingiem. I tak jak już wspomniałam w poprzednim filmie, ma to coś, ten nieuchwytny urok, który spowodował, że po zakończeniu gry zaczęłam ją prawie natychmiast jeszcze raz. Jakkolwiek nie jest to tytuł idealny i nadal utrzymuję opinię, że jest to pod wieloma względami swoista kalka Inkwizycji, to jest grą w pełni uformowaną, kompletną i niewątpliwie oryginalną, jeśli chodzi o świat przedstawiony. Fakt, przyzwyczajona do obszernych dyskusji z towarzyszami, długo budowanych relacji i rozciągniętych w czasie, eskalujących stopniowo romansów, mogę mieć do tej gry pretensje, bo pod tym względem, jak już wspomniałam, nie błyszczy. Ale też nie tylko na tym ta gra polega. Oczekiwanie, że każdy ambitny RPG będzie symulacją relacji międzyludzkich, jest niesprawiedliwe. Przyznaję, w głowie mi się poprzewracało od tego dobrobytu.
Dobrze, podsumowując, bardzo się cieszę, że ta gra powstała. Nie uważam czasu spędzonego nad nią za zmarnowany. Nie uważam też pieniędzy wydanych na nią za zmarnowane. Studiu Spiders życzę jak najlepiej, bo jeśli dać im większy budżet i większy zespół, są spokojnie w stanie wyprodukować grę RPG na najwyższym poziomie i spokojnie zyskać zaufanie i szacunek wiecznie nienasyconych fanów gatunku. Jak dla mnie GreedFall jeszcze taką grą nie jest, ale jest blisko. I biorąc pod uwagę ewolucję studia, patrząc na jego dotychczasowe produkcje, widzę zarówno postęp, jak i prawdziwe zaangażowanie. Nie liczę na DLC-ki do GreedFall, ale kupiłabym je bez wahania. Natomiast zdecydowanie liczę na następne gry. Czyli GreedFall nie jest grą idealną, ale jest na dobrej drodze. I to się liczy. Także ogólnie polecam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!